Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy parafianie i sympatycy, a sympatyków mamy chyba w całej ojczyźnie, bo nawet pod Warszawą nas oglądają. Pozdrawiamy serdecznie ojca Stanisława Malinowskiego, misjonarza Świętej Rodziny, i dziękujemy za to, ojcze Stanisławie, że jesteś z nami tak jak zawsze. Zawsze byłeś z nami tutaj obecny w czasie Triduum Paschalnego, a teraz łączysz się z nami duchowo za pośrednictwem internetu. Moi drodzy, można być naprawdę blisko Jezusa. Można być w gronie Jego najbliższych współpracowników. W gronie dwunastu apostołów był Judasz i był Piotr. I co z tego, że byli tak blisko? Oboje zgrzeszyli. Piotr, jak Judasz, zdradził, lecz żałował tego, przyznał się. Mamy dziś świętego. Natomiast Judasz po swoim grzechu, po swojej zdradzie wpadł w rozpacz. Ta rozpacz była tak silna i tak destrukcyjna, że w końcu popełnił samobójstwo, odebrał sobie życie. Święty Piotr, dlatego właśnie jest święty, zaufał Bożemu miłosierdziu. Przyznał się do słabości. W niedzielę mówiłem o tym, że kiedy czytamy Pismo Święte, musimy mieć na uwadze cały kontekst. Kiedy dzisiaj rozważamy Ewangelię Świętego Jana, fragmenty trzynastego rozdziału, to chcemy także wybiec troszeczkę do przodu. W rozdziale dwudziestym pierwszym Ewangelii Świętego Jana jest opisanie, opisane spotkanie zmartwychwstałego już Pana z apostołami. Pan przychodzi do swoich współpracowników i spotyka się także z Piotrem. Trzy razy pyta Piotra o miłość. Tak naprawdę musielibyśmy otworzyć oryginalny tekst w języku greckim, żeby dobrze zrozumieć, o co tam chodziło w tym dialogu. Nasz polski język jest dość ubogi. Na określenie miłości używamy tylko jednego słowa, ale święty Jan, ewangelista, Na określenie miłości w tej właśnie scenie użył dwóch słów. Trzy razy Jezus pyta Piotra o miłość. Za pierwszym i za drugim razem Pan Jezus pyta mniej więcej tak, możemy to przetłumaczyć. Piotrze, czy ty kochasz mnie do takiego stopnia, że oddasz za mnie swoje życie? Piotr przypomina sobie swoje zaparcie się, przypomina zdradę. No on zaparł się Chrystusa. I on o tym doskonale wie, on o tym pamięta. Dlatego nie może z czystym sumieniem powiedzieć: Panie, kocham Cię w taki sposób, że oddam za Ciebie swoje życie. On tam używa słowa filia. Kocham Cię, Panie, ale tak po ludzku, po przyjacielsku. To tylko przyjaźń. No i w końcu za trzecim razem Jezus, można powiedzieć, obniża poprzeczkę i używa tego samego określenia, co Piotr. Piotrze, no to kochasz mnie tak po przyjacielsku? Lubisz mnie chociaż trochę? Tak, Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham, ale ta moja miłość jest taka słaba, taka mała, taka malutka. I najpiękniejsze jest to, że Pan Jezus wtedy mówi do świętego Piotra: paś owce moje. Pan Jezus powierza wtedy skruszonemu Piotrowi władzę pasterską. Kochani, Pan Jezus, Pan Bóg nie czeka, aż my będziemy nieskazitelni, bez grzechu, idealni, bo by się nie doczekał. Panu Jezusowi wystarczy to, że my przyznamy się do słabości, że my jesteśmy skruszeni. Wtedy Pan Bóg okazuje nam swoje miłosierdzie. Dzisiaj, wpatrując się w ten obraz miłosiernego, powiedzmy szczerze: Jezu, ufam Tobie, ufam Twojemu miłosierdziu. Zostańcie z Bogiem.